Weszłaś w to, przepraszam.
Stop miejscu!
Oha!
Chodź tu. Mm. Niegrzeczny. <gasps> Abracadabra!
To jest mocniejsze niż mi się wydawało.
Myślicie, że ja to przeskoczę?
Skacz, skacz, skacz!
Raczej na chillku, tylko żebyś nie spóźnił progu.
Trzy, dwa, jeden!
O, jednak nie. Jednak nie potrafisz.
<laughs> Cześć, Paweł.
Ty, czekaj. Ja jednej rzeczy nie zrobiłem. Ja bym teraz...
Teraz jak masz osiem strengtha?
Leć. Leć. Czemu nie lecisz? O kurwa. Deja vu, I've been in this place before. I am on the beach, baby, time to go.
<laughs> To zajebiste.
Only you, baby, baby, my destiny.
Ściemam.
My feet, baby, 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 baby.
Yeah!
Ła! Uwaga, idę spójrzcie.
In the enemies za pięćdziesiąt points.
Gugu gaga.
Patrz, Ari.
Alo? Latają ci wóziek dziecka. Baby, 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 let it grip, get five,
Lemur trzy wykupił Increase Loot, Kajsu dziewiętnaście wykupił Full Restore za dwadzieścia pięć points.
To ja laser.
Spadłam. Jeszcze Paweł fikołka zrobił.
Ała!
Masakra. Patrz, a patrz jak to się śmiesznie kręci, to aż w głowie ci się kręci, jak klikniesz.
Ale nie, bo tej pawcie musisz kucnąć, bo inaczej fizyka cię nie, nie obejmuje.
Kucnij. Kucnij, jak kucniesz, to ci się w głowie kręci normalnie.
Eee.
Wykupił Shadow
Chodź, chodź, położymy dziecko do
Shadow Child, Shadow
za trzysta points.
spania.
Child, Shadow Child, Shadow Child, Shadow Child, Shadow Child.
Chodź. A do spania. A chodź, dwa. Czekaj, muszę cię huśtać, jak wiesz, dziecko. Szaro-burę, szaro-burę, obydwa.
Patka.
A śpi.
Fire style.
Bo jeśli nie zaśniesz, to dostaniesz kopara w dupę i spać. Ała! Jeszcze to dziecko mnie bije, co za niewychowane.
Kajsu dziewiętnaście wykupił Fulwę za
Czy ja słyszę?
A!
Bo rzucę cię do klauna!
trzysta points.
I cię zabierze stąd, klaun.
Laser, laser, tu idzie laser.
Możesz być grzeczny. Już. Do spania. Udawaj, że ciebie nie ma, to cię nie zobaczy. Klaun śpi, klaun śpi. Nie, tylko nie w kaczkę!
Nie!
Próbują trafić, ale ją się nie da trafić! Gdzieś ty nikogo zniknął? Co się dzieje?
Psik mi tą kaczką.
Dobra.
Mama, zatrułem się.
Mówiłam ci, że miałeś iść do spania, to jest twoja kara. To wszystko tego, że nie poszedłeś spać. Trzeba się było słuchać mamy.
Kajsu dziewiętnaście wykupił upgrade launch za
Co to jest?
Byłeś niegrzeczny.
dwadzieścia pięć points.
Dawaj dupę, trzeba cię oklepnąć w dupę. Gdzie uciekasz? Teraz już ci spanie nic nie da. O nie, jeszcze pod łóżkiem się chowa. Chodź tu, ty mały gówniarz. Ci zaraz dupy nakopię. Chodź tutaj.
O nie, tu jest zegar.
Już. Chodź tu, widzę cię, przecież nie uciekniesz przede mną. Dobra, skończyło się. Gdzie ty jesteś? Przecież dostałeś tym, kurwa, jakim cudem ty spierniczasz. Chodź tu. O ty mały gówniaku. O ty mały. Ja cię zaraz znajdę i wypatroszę, to zobaczysz.
Nie, nie chcę psuć zabawy, ale jest dwóch laserów.
To źle.
Kaczuś?
E, hej, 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 hej.
Czekaj, czekaj. O, stój, stój, stój.
A bo kaczka jest na mnie. We, weź, weź kulkę, bierz kulkę, bierz kulkę.
That was unexpected. Tego się nie spodziewałem.
Aha.
Shadow Flears wykupił teleport card to start za pięćdziesiąt points.
Ja myślałam, że to ty tam jesteś i chciałam ci powiedzieć, że możesz go podnieść, a to Paweł był. Dobra, ja uciekam stąd. Ja się z wami nie bawię. I believe I can fly. I, I can touch the sky. O, ała! Paweł mnie bije, czemu mnie nie chronisz? Jesteś moim chłopakiem. O, ma broń! Au! Mnie nie wolno bić, bo jestem kobietą.
Ała!
Zgłoszę to do pokładu. Gdzie jest Paweł? A, Paweł wypadł. Bo zgłoszę to do pokładu. Mam, chowam się. O ci. Konia nie strzelisz, prawda? Nie. Nie wolno, to jest biedne zwierzę!
<laughs>
Pawcio, wiesz co się, co się zrobi ze światłami?
Trzymaj, trzymaj Ari, trzymaj, trzymaj, trzymaj Ari, trzymaj. Ja wiem. Ari nie wiedziała. <laughs> Już wie.
Ari, a żeś zaliczyła chamskiego double killa. <laughs>
Ale mnie zabiło też.
No wiem.
Co?
Wstać.
Ja jestem teraz dzieckiem. Gugu gaga. Mama and papa.
Kiciuś, jesteś, jesteś chora?
Gugu gaga. Gugu gaga?
Jesteś chora, Ari?
Mam dla ciebie zabawkę. Dotknij jej noska.
Gugu gaga.
Ari jest chyba chora. Trzeba ją włożyć do pieca czy do łaźki.
Nie, ja nie chcę iść na trzy zdrowości! Papa to boli!
O. O, widzisz, już jest zdrowa. Już nie mówi Gugu Gaga. Nie, no nie, tak to nie.
Jeszcze trzeba je.
A ty być trzy
O, No.
A teraz zrobimy coś zabawnego.
Widzisz, jaki fajny?